Wojciech Chromy, kłaniam się. Gościem porannych pytań jest Zbigniew Szczypiński, wicewojewoda warmińsko-mazurski, polityk Nowej Lewicy. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy.
Panie wojewodo, czy Olsztyn powinien się powiększać, a precyzyjniej, czy powinien rozszerzać swoje granice?
Na tak zadane pytanie myślę, że jest tylko jedna odpowiedź, że tak, oczywiście musimy mieć na względzie, że Olsztyn to jest największe miasto Warmii i Mazur, stolica tego województwa, tego regionu. W związku z tym, jeśli nie mamy stać w miejscu, a rozwijać się jako region, jako również stolica tego regionu, no to oczywistym jest, że no warto byłoby pomyśleć o tym, by miasto no rozwijało się, a tym samym też i pozyskiwało jakby nowe terytoria.
To sprecyzuję. Czy Olsztyn powinien włączyć w granice miasta 235 hektarów leżących obecnie w granicach gminy Purda?
A tu, panie redaktorze, odpowiedź już nie jest tak oczywista jak na poprzednio zadane pytanie z prostej przyczyny. Ja powiem od siebie, ja jestem rozdarty, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie. Rozdarta moja dusza między, powiedzmy, politykiem, który dzisiaj między innymi odpowiada za sprawy województwa, ale również ta dusza samorządowca, gdzie byłem i radnym miasta i gminy Biskupiec i długoletnim radnym powiatu olsztyńskiego, którego w jakimś sensie dotyczy ten problem.
Były samorządowiec.
I oczywiście tutaj nie ma jakby jakiegoś takiego złotego środka, który by spowodował, że wszyscy będą zadowoleni.
To samo mówi wojewoda Radosław Król. Mówi, że jako wojewoda musi stać na straży praworządności i tutaj nie będzie stawał po niczyjej stronie, ale dodaje prywatnie, że jako były samorządowiec nie powinien jeden samorząd drugiemu samorządowi odbierać ziemi.
Panie redaktorze, znam to stanowisko wojewody, mojego szefa, i no nie dziwię się, no bo tak jak tutaj zostało to przytoczone, również w tej chwili on głównie odpowiada jako główny wojewoda, a w przeszłości przecież był wieloletnim wójtem gminy Wydminy i zdaję sobie sprawę, co to znaczy taka sytuacja. No, w jego wypadku to powiedzmy Giżycko mogłoby wtedy za jego czasów mieć takie ekspansyjne jakby zamiary. Tutaj wiadomo jeszcze, że no Olsztyn w porównaniu z Purdą, no to jest Goliat i Dawid, prawda? I tutaj oczywiście no te szanse jakby są różnie rozłożone. No i nie dziwię się tej opinii i powiem szczerze, oczywiście, i powiem szczerze, nie zazdroszczę <laughs> wojewodzie, który będzie musiał na pewnym etapie no jednak jakąś opinię w tej kwestii wyrazić, podpisując ją, bo jest to jakby dokument niezbędny w tych staraniach Olsztyna, prezydenta Olsztyna, o powiększenie tego terytorium.
Czy ja rozumiem, że pan ją podziela? Ale do tego jeszcze długa droga, bo procedura nie została rozpoczęta.
Oczywiście myślę, że na razie jest to burza w szklance wody, bo myślę, że zgodnie z procedurami, no jeszcze nie wiadomo jak, <laughs> ja mówię, nie wiadomo jak się potoczy i jak przede wszystkim jak Rada Olsztyna się na to będzie zapatrywała.
Jak to się potoczy? To prawda. Jeszcze nie ma oficjalnego stanowiska. Panie wojewodo, trudne zadanie przed nowym ministrem nauki Marcinem Kulaskiem. No, z Lewicy i z Olsztyna. Prezydent oczekuje od ministra polskiego noblisty. Takie wyraził życzenie.
No, każdy Polak chciałby, by grono polskich noblistów powiększało się co roku albo przynajmniej no, raz na dekadę. Nie jest to sprawa prosta, bo decyzje w tej kwestii to, z tego co wiem, zapadają w Sztokholmie, a nie w Warszawie czy gdzieś tam w Olsztynie. Natomiast oczywiście przede wszystkim my Polacy oczekujemy od wszystkich ministrów, nie tylko od ministra Marcina Kulaska, z którego jestem dumny, że od 16 lat jest to pierwszy konstytucyjny minister pochodzący tutaj, reprezentujący Olsztyn, reprezentujący Warmię i Mazury. Jest to
Pan zna go bardzo dobrze, bo pan kierował jego biurem poselskim. Czy to jest człowiek dialogu? Bo Marcin Kulasek zapowiada, że jego resort postawi na konsultacje i dialog ze środowiskiem naukowym.
zdecydowanie jest to człowiek dialogu. Często mi tym imponował, że potrafił być i zasadniczy, i pryncypialny, ale w momentach, kiedy należało jakby troszkę odpuścić, czy iść w stronę kompromisu, to często nawet uczyłem się, mimo tego, że Marcin jest troszeczkę, może nawet i sporo młodszy ode mnie, ale uczyłem się tego podejścia, takiego koncyliacyjnego, które reprezentował w wielu rozmowach, czy to już zawodowych, czy też i politycznych, bo jak wiemy, to jego pozycja polityczna w naszej formacji zawsze była jedną z czołowych.
Na Warmii i Mazurach nie ma wielu ośrodków akademickich, ale te, które są, czy one mogą skorzystać na tym, że mamy, oczywiście w cudzysłowie, swojego ministra w Warszawie?
To jest trudne pytanie. Ja myślę, że minister, skąd by nie był, musi mieć na względzie cały kraj. Nie tylko, jakby wiadomo, że koszula bliższa ciału i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że Marcin Kulasek jest absolwentem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, robił tu też doktorat, także i naprawdę czuje więź z uczelnią. Myślę, że i zna jej potrzeby uczelni.
I zna jej potrzeby zapewne.
Myślę, że z pewnością będzie podchodził do wielu spraw w dosyć pozytywny sposób i na pewno będzie otwierał uchylone drzwi, a nie je zamykał. I z pewnością uważam, że nie odmówi żadnej pomocy tak własnej, macierzystej uczelni, jak i innym uczelniom, bo naprawdę to co wcześniej pan redaktor pytał, to jest człowiek dialogu, współpracy, koncyliacji ze wszystkimi.
Sytuacja w Lewicy troszeczkę podobna do Konfederacji. Dwóch kandydatów na prezydenta, Magdalena Biejat i Andrzej Zandberg. Nie uważa pan, że to dosyć trudne dla Lewicy?
Jakbym miał odpowiedzieć jednym zdaniem, czy jednym słowem nawet, tak. To jest sytuacja,
Tym bardziej, że sondaże nie dają tutaj większych szans ani Zandbergowi, ani pani Biejat.
to prawda,
Na granicach 2%.
natomiast tak, no my nie ukrywaliśmy wiosną zeszłego roku, że <clears throat> byliśmy zwolennikami jednego kandydata koalicji 15 października, natomiast tak to się potoczyło, że inni uczestnicy tej koalicji zdecydowali, że jednak będą reprezentowani w tych wyborach. W związku z tym nam nie pozostało też nic innego, jak wykreować kandydata, kandydatkę w tym wypadku. No, jeśli chodzi o Razem, no to ta partia od początku kadencji tego parlamentu trochę jakby działała niezgodnie z nazwą swojej partii. Razem, ale jednak osobno. No i ja...
No ale jednak ten klub tworzyła wspólnie z Lewicą.
No tworzyła, natomiast no, w pryncypialnych jakby sprawach próbowała pokazać no, swój ząb tak zwany. No. Tu Magdalena Biejat i jej koleżanki powiedziały na pewnym etapie, że no, tak dalej być nie może, bo nie można być jakby na rozdrożu, prawda? Jak się jest w tej koalicji, no to łatwiej jest cokolwiek uzyskać i cokolwiek przewalczyć, cokolwiek nawet i na tej drodze uchwałodawczej dokonać, niż być ciągle w tej opozycji. No, trzeba być wreszcie politykiem, a nie harcerzykiem w krótkich spodenkach. No i Reasumując może to chciałem powiedzieć, że może się okazać, że Adrian Zandberg kolejny raz będzie piątą kolumną po lewej stronie sceny politycznej.
I na to wychodzi. Tak pokazują przynajmniej ostatnie sondaże. Bardzo dziękuję. Zbigniew Szczypiński, wicewojewoda warmińsko-mazurski, polityk Nowej Lewicy, był naszym gościem. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję serdecznie panu redaktorowi, a jestem pierwszy raz w tym roku w Radio Olsztyn, w związku z tym radiosłuchaczom i wszystkim ludziom dobrej woli i nie tylko. Życzyłbym przede wszystkim dużo zdrowia na ten cały rok, bo się przyda, między innymi i w tej kampanii prezydenckiej.
No jeszcze mamy styczeń, to jak najbardziej. Dziękuję.
Dziękuję.